Siemaneczko, właśnie kończę robić wykres widoczności dla jednej z domen, o której dzisiaj będziemy rozmawiali i która pomoże nam zobrazować to, o czym będziemy dzisiaj rozmawiać, a mianowicie jakie kroki powinniśmy wdrożyć, żeby całkiem nową stronę wziąć i zwiększyć jej ruch na stronie. Dobra, musicie teraz wybaczyć to, co zobaczycie za chwilę. Niestety jestem tylko zwykłym SEO-owcem, który nie umie za bardzo rysować i nie stać mnie na profesjonalnego grafika, więc mam nadzieję, że ta prosta kreska was nie przerazi. A mianowicie porozmawiamy o tym, jak zacząć od tego punktu, od punktu zero, w którym Google nas nienawidzi i nas jeszcze nie widzi, do momentu, w którym po 3 miesiącach lecimy to the moon. To takie odniesienie do Bitcoina, który ostatnio bije ATH. Także co zrobić, żeby w 3 miesiące zrobić taką widoczność? Mam nadzieję, że mi wybaczycie tą zabawkową wstawkę, ale teraz całkiem serio, pokażę Wam, jak to wygląda w Senuto, jak wygląda wzrost widoczności dla tej domeny. Co widzicie w tym momencie, to jest wykres widoczności dla tej domeny od początku stycznia, kiedy zaczęliśmy współpracę, do teraz, do połowy marca. Tak jak widzicie, przez pierwsze parę tygodni mieliśmy praktycznie prostą kreseczkę i potem, kiedy wszystko zaczęło już nabierać rozpędu, widzicie pięknego drągala to the moon, który wskazuje na to, że w tym momencie jesteśmy już widoczni na wiele fraz kluczowych. Tutaj teraz już widzicie, że to też nie jest tak, że jak masz nową stronę, musisz czekać pół roku, rok, żeby zobaczyć jakikolwiek efekt. Tak, na początku jest ciężko, tu nie będę ukrywał. Google po prostu ma cię w dupie, nie chce cię pokazywać albo pokazuje cię na jakieś rzeczywiście randomowe frazy, ale dzięki tym krokom, o których ci za chwilę powiem, przyspieszysz sobie to działanie i sprawisz, że po prostu twoja strona będzie przyjaźniejsza w oczach Google'a. Także nie przedłużając, lecimy z tematem. Gdybyście jeszcze nie wiedzieli, ja się nazywam Maciek i tutaj rozmawiamy o SEO, czyli o tym, jak wycisnąć maksa ze swojej strony i zacząć generować darmowy ruch z Google'a. Jestem właśnie w trakcie robienia kursu SEO, dlatego jeżeli Cię to interesuje, to wbij na moją stronę i tam możesz się zapisać na listę oczekujących. Osoby na tej liście dostaną informacje w pierwszej kolejności, dostaną informacje o zniżkach, plus będziecie mieli wpływ jeszcze na ten kurs pod takim kątem, że możecie mi zadawać pytania i ja być może na te pytania jeszcze zdążę odpowiedzieć na kursie. Takie są zalety bycia na liście oczekujących. Także tak jak mówię, zapiszcie się, to jest nic obowiązującego, nic to was nie kosztuje, a potencjalnie możecie kilka złotych zyskać. I jeszcze mała prośba ode mnie, nagranie takiego filmiku kosztuje mnie kilka godzin mojego życia, dlatego jeżeli podoba Ci się to, co robię i znajdujesz w tym wartość, to daj suba, daj lajka, żeby to się niosło tak szeroko, jak to jest możliwe. Dzięki. A teraz lecimy z tematem. Krok pierwszy to zaczynamy tam, gdzie zawsze powinniśmy zacząć, czyli od podłączenia analityki. To jest całe piękno digital marketing, że możemy sobie wszystko zmierzyć, możemy poruszać się w oparciu o liczby. Także podpinamy przede wszystkim w naszym przypadku podpinamy Google Search Console. Dlaczego? Dlatego, że Search Console zaczyna zbierać dane po jakimś czasie dopiero. Dodatkowo w Search Console możemy zgłosić naszą sitemapę, czyli wskazać Google'owi dokładnie, które strony w naszym serwisie, które produkty, kategorie, nie wiem, oferty są najważniejsze i dzięki temu Google będzie miał od razu do nich łatwiejszy dostęp. Także pierwszy krok, zakładamy Search Console, ona jest totalnie darmowa, jest narzędziem od Google'a. Musisz, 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 musisz to mieć, jeżeli chcesz prowadzić skuteczne działania SEO.
Krok pierwszy za nami. Krok drugi to podejrzenie naszej konkurencji. Skoro nasza strona jest całkiem nowa, no to prawdopodobnie nie mamy jeszcze zbyt dużo informacji na temat tego, co skutecznie działa, a co nie. Dlatego czemu by nie skorzystać z kogoś, kto przetarł nam szlaki? I w tym przypadku będzie to nasza konkurencja. Tutaj z pomocą przyjdzie nam Senuto, które pozwoli nam przeanalizować takie rzeczy. Oczywiście, jeżeli preferujecie Ahrefsa albo SEMrusha, to be my guest. Ja Wam to pokażę na Senuto, ponieważ ma 14-dniowy darmowy trial i na tle konkurencji jest tańsze. Więc wchodzimy sobie do Senuto i to, co nas interesuje, to jest ustalenie naszej konkurencji. Prawdopodobnie już wiesz, kto jest Twoją konkurencją, a jeżeli tego nie wiesz, to wpisz frazy, które Cię interesują w Google i zobacz, kto się pokazuje na pierwszych miejscach. I będziesz miał od razu informację, z kim potencjalnie będziesz rywalizował właśnie o tę pozycję. Załóżmy, że jesteśmy w branży fitness i sprzedajemy sprzęt na siłownię. Wpisujemy sobie tą frazę w Google, no i wyskakuje nam tutaj kilka stron na pierwszym miejscu. Weźmy pierwsze dwie z nich. Na pierwszym miejscu mamy Marbo i na drugim mamy Bauera. Dobra, i teraz bierzemy sobie tą stronę, stronę Marbo, wracamy do naszego Senuto, logujemy się i wpisujemy go tutaj, Visibility Analysis. Analizujemy go i teraz następuje cała magia. Teraz przechodzimy sobie do zakładki pozycje i dostajemy listę wszystkich fraz kluczowych, na które oni są widoczni już w tym momencie. Dostajemy frazy, na które są widoczni, dostajemy średnią liczbę zapytań dla tej frazy, dostajemy, którą pozycję oni zajmują i dostajemy estymowany ruch, który oni generują z tej pozycji. Co najważniejsze jeszcze, dostajemy adres strony, która zajmuje tę pozycję. Więc zrobiliśmy już ogromny postęp, ponieważ nie strzelamy w ciemno, tylko możemy już operować na konkretnych liczbach. Jesteśmy w stanie powiedzieć, że ok, jeżeli to się sprawdza u konkurencji, to również my te strony powinniśmy mieć u siebie. W tym momencie powinna nas zainteresować ta sekcja ze stronami, które zajmują miejsca na te frazy. Dlaczego? Dlatego, że możemy sobie porównać, czy u nas w serwisie są strony, które również będą mogły odpowiadać na to zapytanie. Czy są strony, które są podobne do tego, co działa u konkurencji, czy na przykład nasze kategorie są podzielone tak samo, mamy tak samo dużo podkategorii, czy tak samo nazywamy te kategorie, tak? Czyli możemy sobie od razu porównać to, co jest na naszej stronie, z tym, co się sprawdza i działa u konkurencji. I na tym etapie możemy przejść do tworzenia treści, ponieważ jeżeli wiemy już, jakie strony chce Google pokazywać i jak Google je premiuje, możemy przejść do tworzenia treści. Czyli wybieramy frazę, która nas interesuje, na przykład drążek do podciągania, kopiujemy sobie adres strony i przechodzimy do tej strony. I teraz możemy rozłożyć na części pierwsze informacje z tej pojedynczej strony, a mianowicie możemy zobaczyć dzięki na przykład takiej wtyczce jak Detailed, polecam, jest darmowa, zostają oczywiście w opisie, możemy podejrzeć tytuł strony, możemy podejrzeć description, możemy podejrzeć, ile jest wyrazów na tej stronie, co nam da informacje dotyczące tego, ile my również powinniśmy mieć treści u siebie na stronie. Możemy również podejrzeć ich nagłówki, tak? Możemy zobaczyć, jaki jest ich H1, H2, H3 i tak dalej, tak? Możemy sobie zjechać też na dół i zobaczyć, o czym oni piszą, na jakie pytania oni odpowiadają, ile tych treści jest, tak? Więc tak jak mówię, za każdym razem, jeżeli chcemy być widoczni jakąś konkretną frazę, powinniśmy ją rozpatrywać osobno. Nie ma jednego wspólnego mianownika dla wszystkich fraz, w sensie zawsze, jeżeli napiszemy 1000 znaków i powtórzymy daną frazę x razy, to zawsze nam przyniesie efekty. Tylko niestety jesteśmy zmuszeni niejako do analizowania każdej z fraz osobno, ponieważ na niektórą frazę wystarczy napisać 1000 znaków, a na inną trzeba będzie 5000 znaków. Odsyłam Was do filmu o analizie fraz kluczowych. I tutaj pojawia się kolejny plus korzystania z Senuto, ponieważ Senuto ma coś takiego jak Content Suite i w tym Content Suite Writera. I jak działa Writer? Writer działa tak, że wpisujemy frazę, która nas interesuje, zaznaczamy jaki kraj nas interesuje. Możemy dodatkowo przekleić adres, który jest naszym punktem odniesienia i tworzymy content. Jak widzicie, Senuto w tym momencie analizuje miejsca w top 20 na tą konkretną frazę i stara się znaleźć jakieś punkty wspólne pomiędzy stronami, które zajmują te wysokie miejsca. To oznacza, że robimy tak jakby inżynierię zwrotną. Senuto patrzy na to, co już zajmuje wysokie miejsca, stara się znaleźć punkty wspólne i wychodząc z założenia, że ok, jeżeli na kilku stronach, które zajmują wysokie miejsca, tak samo często pojawia się jakaś konkretna fraza, to znaczy, że Google preferuje strony z tą frazą. I teraz dostaniemy dokładne wytyczne dotyczące tego, które frazy i jak często powinniśmy użyć na naszej stronie, żeby zmaksymalizować naszą szansę na to, że będziemy zajmować wysoką pozycję. Mówię zmaksymalizować, ponieważ musicie pamiętać, że w SEO nigdy nie ma gwarancji stuprocentowej. Tutaj po prostu też się domyślamy, że Google preferuje strony, które zawierają jakieś konkretne treści i na podstawie tych założeń tworzymy treści, które mają nam dać szansę na to, że Google będzie preferował również i nasze treści. I po pewnym czasie Senuto kończy swoją analizę i naszym oczom ukazuje się taki oto widok. Przede wszystkim dostajemy listę wszystkich fraz kluczowych, które zdaniem Senuto powinny znaleźć się w naszej treści, jeżeli chcemy, żeby nasze treści były dobrze widziane przez Google. Tak jak widzicie, mamy tutaj również zakres, jak często dana fraza powinna się pokazywać. Czyli dostajemy dokładną listę fraz, im wyżej jest dana fraza, tym ma większe znaczenie z punktu widzenia SEO oraz dostajemy informację, jak często powinna się znajdować w oparciu o to, co udało nam się znaleźć na naszej stronie konkurencji. I to, co jest również super, to to, że możemy tworzyć treści bezpośrednio w Senuto i Senuto będzie nam dawało od razu informację zwrotną, czy używamy tych fraz, które nam wskazało, tak? Czyli jeżeli mamy na przykład, że chcemy używać profesjonalny drążek do podciągania, tak wykorzystujemy to i zobaczcie, od razu nasz profesjonalny drążek do podciągania świeci się na zielono, ponieważ już użyliśmy go tyle razy, ile użyć powinniśmy, tak? A pozostałych geeków cyferkowych tutaj mamy coś, co się nazywa Content Score, czyli tak jakby liczbowe przedstawienie tego, jak dobrze nasza treść odpowiada temu, co chce pokazać Google'owi, w zależności właśnie od tego, jak długo mamy treść, jakich użyliśmy nagłówków i ile użyliśmy z tych fraz, które tutaj przed chwilą zobaczyliśmy. Oczywiście pamiętajcie o tym, że to nie jest żaden oficjalny wyznacznik od Google'a, to jest tylko wewnętrzne narzędzie Senuto. Senuto sobie po swojemu to przeklikuje. Gdybyśmy korzystali z Surfera, mielibyśmy coś innego, gdybyśmy korzystali z Neuron Writera, mielibyśmy coś innego, ale jest to jednak jakieś narzędzie, które pozwala nam skwantyfikować tworzenie treści i upewnić się, że używamy tych fraz, na których Google'owi szczególnie zależy. Podebraliśmy już konkurencji to, co działa, wiemy, jakie treści powinniśmy stworzyć, które strony generują najwięcej ruchu i możemy teraz te wszystkie elementy wdrożyć u siebie na stronie. Jeżeli widzimy, że jakaś fraza dobrze pracuje konkurencji i wiemy, jak ta strona wygląda, to również możemy to samo teraz zrobić u siebie. Możemy na przykład też dodać jakąś nową kategorię, dodać jakiś nowy produkt albo na przykład rozdzielić kategorie na dwie mniejsze, jeżeli na przykład właśnie to nam wyszło z analizy, tak? Więc tak jak mówię, przestajemy strzelać w ciemno, tylko zaczynamy działać w oparciu o to, co rzeczywiście działa. I od razu na starcie powinniśmy też pokazywać Google'owi, że jesteśmy stroną, która zasługuje na jego zaufanie. Jak wiecie, dziennie powstaje pewnie kilka milionów nowych stron i Google musi je wszystkie odfiltrować. Google musi odfiltrować, które z tych stron są spamem, a które z tych stron spamem nie są. Dlatego musimy mu wysłać sygnały, które wskażą, że nie jesteśmy rzeczywiście żadnym spamem. Na tym etapie dobrze sprawdzi się na przykład zakładanie kont w mediach społecznościowych. To jest coś, co praktycznie każda nowa firma robi. Zakłada swoje konta w portalach społecznościowych, tak? Czyli Facebook, Instagram, Twitter, Pinterest, you name it, tak? Nawet nie chodzi tutaj o to, żeby pozyskiwać linki per se, tylko żeby wskazywać Google'owi, że dostajemy sygnały z innych domen o wysokim autorytecie. Robimy to, co robi każda firma, która chce dotrzeć do jak najszerszego grona odbiorców i tym samym dajemy Google'owi pozytywne informacje na temat tego, że ok, jesteśmy stroną, której można ufać. Ale to nie jest wszystko. Musimy również zadbać o nasze linkowanie. I tutaj z pomocą przyjdzie nam Linkhouse, który tutaj w sekcji reklamodawca ma produkty. I w produktach możemy znaleźć paczki SEO. I zazwyczaj nie jestem największym fanem kupowania paczek. W przypadku strony, która jest świeżutka i której trzeba dać jak najwięcej sygnałów do tego, żeby Google skumał, że jesteśmy prawdziwą firmą, taki pakiet SEO może się dobrze sprawdzać. I ja, przynajmniej dla tego sklepu, o którym teraz rozmawiamy, korzystałem z tego pakietu SEO.pl, który oferuje 108 mocnych linków z różnych domen i tak jak mówię, na tym etapie nie skupiamy się jeszcze na tym, żeby iść w jak najwyższy autorytet, skupiamy się raczej na tym, żeby pokazać Google'owi, żeby wysłać Google'owi jak najwięcej sygnałów, że jesteśmy, żeby nas odwiedzał i że jesteśmy legitną firmą. Ponieważ autorytet autorytetem, ale na tym etapie zależy nam również na tym, żeby Google zwiększył nasz crawl budget, tak żeby Google częściej odwiedzał naszą stronę, ponieważ jeżeli mamy dużo nowych stron, dużo nowych produktów, no dużo nowych kategorii, to Google będzie musiał poświęcić dużo swoich zasobów na to, żeby to wszystko odkryć. I strony, do których prowadzą linki zewnętrzne, mają wyższy ten crawl budget, częściej są odwiedzane. Google częściej odwiedza i chętnie odwiedza strony, do których prowadzą linki zewnętrzne. Także na tym etapie jest to również o tyle kluczowe, żebyśmy zwiększyli swoje możliwości przerobowe, żeby Google mógł dotrzeć do tych wszystkich stron w naszym serwisie, żeby mógł je przekrawlować i żebyśmy mogli zacząć się pokazywać na frazy, które sobie wcześniej ustaliliśmy. Następny punkt będzie dotyczył tylko e-commerce'ów, a mianowicie to jest punkt, który ja nazwałem znajdowanie zwycięskich produktów. Jeżeli pamiętacie z filmu o e-commerce, Google na różne frazy pokazuje różne typy stron. Więc na jedne frazy będzie pokazywał kategorie, na inne będzie pokazywał produkty, a na inne będzie pokazywał wpisy blogowe. I tutaj szczególnie podchwytliwym elementem mogą być właśnie te produkty, jako że bardzo często w sklepie będziemy mieli wiele podobnych do siebie produktów, będą miały bardzo podobne treści do siebie, bo na przykład w przypadku kategorii będzie to dosyć proste. Chcemy mieć tylko jedną kategorię z płytkami ceramicznymi, jedną kategorię z płytkami na ścianę, jedną do łazienki i tak dalej, ale produkty mogą być do siebie bardzo podobne, więc jak upewnić się, że pokazujemy te odpowiednie? Jednym z najlepszych sposobów jest wykorzystanie naszej Search Consoli, dlatego w pierwszym kroku mówiłem Wam o założeniu Search Consoli. Na tym etapie Search Consola być może zebrała już na tyle wystarczająco dużo informacji, żebyśmy mogli z niej skorzystać. Więc w tym przypadku znajdujemy sobie frazę, na którą pokazują się produkty, na przykład najlepsza orteza na opadającą stopę. I kiedy wpiszemy sobie tą frazę, to dostaniemy strony, które pokazują się właśnie na tą frazę. Tak jak widzicie, w ciągu ostatnich 3 miesięcy pokazywała się kilka stron właśnie na tą konkretną frazę. Więc Google mógł nie do końca wiedzieć, która z nich odpowiada lepiej, ale widzimy, że jedna z nich radziła sobie zdecydowanie najlepiej, tak? Jedna z nich pokazywała się zdecydowanie najczęściej. I to oznacza, że znaleźliśmy swój zwycięski produkt. To oznacza, że Google znalazł stronę, która jego zdaniem najlepiej odpowiada na to zapytanie w naszej witrynie i to ją najchętniej pokazuje. Więc zamiast kopać się z koniem, korzystamy z okazji. I skoro znaleźliśmy już stronę, która jest najchętniej pokazywana przez Google'a, to ją optymalizujemy właśnie w kierunku tej frazy. To oznacza, że ten konkretny produkt będziemy optymalizować właśnie pod tą konkretną frazę. To znaczy w page title wykorzystujemy tą frazę, w tym przypadku najlepsza orteza na opadającą stopę. Możemy tego używać w nagłówkach, możemy używać tylko w treści strony. To będzie również cel naszego linkowania wewnętrznego, na przykład ze strony kategorii. Jeżeli ten produkt znajduje się na przykład w kategorii ortezy na stopę, to na przykład w treści kategorii możemy dać link treściowy z wykorzystaniem frazy najlepsza orteza na opadającą stopę, albo na przykład orteza na opadającą stopę i ona będzie linkowała do naszego produktu. Tak samo jeżeli robimy wpisy blogowe właśnie dotyczące tego tematu, to z tych wpisów blogowych możemy również kierować do tej strony produktu i będziemy wspierać ten zwycięski produkt i zalewie wszystkich produktów, które de facto mogą być ortezami na opadającą stopę, my będziemy wskazywali Google'owi jasno, że nam zależy na tym produkcie, że to jest produkt, który najlepiej odpowiada temu zagadnieniu i żeby on go pokazywał. Zakładając, że na tym etapie mamy już trochę danych zebranych od Google'a, możemy również zacząć robić porządki. Co to znaczy? To oznacza, że na etapie developmentu bardzo często powstają strony, o których w ogóle mogliśmy nie wiedzieć, tak? Na przykład jakieś strony testowe, strony z jakimiś testowymi produktami, testowymi kategoriami, strony z lorem ipsum i tak dalej.
I teraz na przykład właśnie dzięki temu, że mamy już zebrane dane, możemy wejść sobie do Search Console i poszukać takich śmieci. W zakładce strony możemy sobie na przykład sprawdzić wszystkie strony, które są w tym momencie zaindeksowane, w poszukiwaniu stron, które właśnie nie powinny się tam znaleźć. Strony śmieci to również strony z błędem 404, tak? Więc jeżeli są jakieś strony w naszym serwisie, które zwracają błąd 404, no to wiemy, żeby w pierwszej kolejności je usunąć. I kiedy jesteśmy już w naszej Search Console, to tutaj przejdziemy do kolejnego ważnego zagadnienia, jakim jest kontrolowanie stanu indeksacji. Tak jak Wam wspomniałem wcześniej, nowe strony mają często problem tego typu, że Google poświęca mało zasobów na to, żeby je crawlować. To się przekłada na to, że nie wszystkie strony są zaindeksowane, nie wszystkie strony są przecrawlowane, a bardzo często strony, które nawet się pokazują, nie pokazują się na te frazy, na których nam zależy. Z jakiegoś powodu Google postanawia tego nie robić. Więc szczególnie przyjrzyjmy się stronom, które są zeskanowane, jeszcze nie zaindeksowane i odkryte, jeszcze nie zaindeksowane. Więc jeżeli znajdziemy tam strony, które wiemy, bo zrobiliśmy już analizę konkurencji, że mają szansę pokazywać się na fraz z dużym potencjałem, ergo zacząć nam generować ruch, to możemy takie strony zgłosić ręcznie. Więc wystarczy, że wejdziemy tutaj, wybierzemy stronę, na której nam zależy, zrobimy inspect URL i dostaniemy informację, dlaczego ona nie jest zaindeksowana. I jeżeli uważamy, że Google jest full of bullshit, to możemy ręcznie poprosić o to, żeby Google dodał tą stronę do kolejki crawlowania w pierwszej kolejności i zwiększymy swoją szansę na to, że on ją zaindeksuje. I na tym etapie przychodzi nam coś, co ja nazywam zderzeniem z rzeczywistością, a mianowicie znaleźliśmy strony konkurencji, które są naszym punktem odniesienia. Na ich podstawie wprowadziliśmy zmiany na naszej stronie. Być może zmodyfikowaliśmy architekturę informacji, stworzyliśmy dedykowane treści, wybraliśmy zwycięskie produkty, uzyskaliśmy nowe linki, zrobiliśmy porządek ze wszystkimi stronami, których nie chcemy pokazywać w indeksie oraz kontrolujemy stan zaindeksowania. Tak? Na tym etapie powinniśmy już mieć na tyle dużo informacji, żebyśmy mogli stwierdzić, czy nasze strony pracują prawidłowo, czy pokazują się rzeczywiście na te frazy, na które się powinny pokazywać, czy nie wystąpiły w międzyczasie jakieś błędy, jakieś 404, czy nie ma linków, które prowadzą na przykład do jakichś przekierowań. Tak więc musimy cały czas trzymać rękę na pulsie, musimy się upewniać, że wszystko idzie w dobrym kierunku, że cały czas pozyskujemy linki, tym samym budując nasz autorytet, że tworzymy te treści wysokiej jakości. Jeżeli już skończyliśmy tworzyć treści na kategorie, treści na produkty, to zaczęliśmy pisać wpisy blogowe, które z kolei znowu linkują do naszych stron kategorii, do naszych stron produktów, tym samym budując nasz topical authority. I tak jak mówię, nie jest łatwo na początku, to nie jest tak, że chwycicie Boga za nogi i teraz będziecie w 3 miesiące na pierwszym miejscu na wszystkie frazy. Jednak postępując krok po kroku po tym, co wam pokazałem, zwiększycie diametralnie swoją szansę na to, że wasza strona zacznie pracować o wiele szybciej. I tym samym dostaniecie efekty o wiele szybciej. Także jeżeli wam się to podobało, no to wiecie, co robić, zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, dajcie ten filmik dalej, podajcie ten filmik dalej i do zobaczenia w następnym filmie.